Tym razem robimy top listę najlepszych pociągów pancernych i pociągów pancernych w wersji jeżdżącej mam sześć i tego bym dał na miejscu szóstym, czyli pociąg pancerny radziecki Marszałek Budojny. Pociąg pancerny Marszałek Budojny. Model kartonowy w wersji jeżdżącej wydawnictwa Bestr. Bestr chyba, tak. Na pozycji piątej u mnie jest pociąg pancerny Pobieda, czyli zwycięstwo. Tylko nie wiem, czy akurat dobrze zestawiłem te wagony, bo mam takie tutaj różne sprzęgi. Ale robiłem z czego miałem. Model kartonowy też w wersji jeżdżącej. Pociąg pancerny Pobieda, czyli zwycięstwo po polsku. I zobaczymy, czy dobrze te sprzęgi spiąłem. I na piątej pozycji jest pociąg pancerny Pobieda. Wiadomo, że u mnie są różne epoki. Ja tam nie patrzę na która epoka jest. Także u mnie na przykład nie ma, że one, tylko to są pociągi, które jeżdżą na zlot militarny, rekonstrukcje wojskowe. Także na piątym miejscu u mnie jest Pobieda, pociąg pancerny. Na miejscu czwartym pociąg pancerny Wehrmachtu Panzerrzug. Taki zestawik. Też wydawnictwo Bestr, Betexa.
Taki karabinki. To wszystko jest modele kartonowe, wersja jeżdżąca. Przeciwlotnicze działko czterolufowe. To jest działko. Wieża z, z, z czołgu. I taki oto Panzerrzug trzynaście na parowozie B R pięćdziesiąt pięć. I też model kartonowy wersji jeżdżącej. Taka ciekawostka, że taki wagon jest w stacji Muzeum Warszawa, też tego koloru. I tego koloru jest taki właśnie pociąg pancerny Panzerwagen szesnaście. Ja mam go w malowaniu piaskowym. On jest, tutaj kawałek wystaje z niego. A w muzeum w Warszawie, Muzeum Kolei jest, stoją właśnie te dwa takie Wehrmachtu wagony. Wagon pancerny stoi i, bo to to jest spalinowa lokomotywa pancerna, nie? W środku jest taka lokomotywa podobna do tej spalinowej w środku. I to mamy na miejscu czwartym. Taki pociąg pancerny. U mnie jest na miejscu czwartym. Fajne te wagony. Wszystko wersja jeżdżąca, modele kartonowe. Przepiękne. Na miejscu trzecim daję działo kolejowe Gneisenau z parowozem B R dziewięćdziesiąt trzy. Kiedy pancernik Gneisenau był uszkodzony, zniszczony, Hitler nakazał ciężkie działa zdemontować na nabrzeża. Tak samo średnie działa, a lekkie działa pancernika Gneisenau Było sześć czy dziewięć dział, ale nie pamiętam, wstawiono na platformy kolejowe. Także to są działa kolejowe Gneisenau, bo one są po prostu ściągnięte z pancernika Gneisenau i dane na platformy kolejowe. Też model kartonowy. Oczywiście modeli kartonowych takich wagonów nie robiłem, bo miałem takie właśnie wagony, które były w zestawie. Tutaj tylko, że tutaj tylko dorobiłem sobie tą kartonową budkę hamulcowego, co była tam w zestawie, a to resztę zostawiłem sobie tak jak jest, bo ponieważ miałem takie wagony plastikowe, to po co mam kartonowe robić. Pociąg pancerny oklejony kartonem, bo to jest pociąg pancerny, znaczy parowóz pancerny B R dziewięćdziesiąt trzy z działem kolejowym Gneisenau. Czyli na trzecim miejscu okazał się pociąg pancerny Panzerrzug z działem kolejowym Gneisenau. Piękny, bardzo mi się podoba ten zestaw. Także jak, się, jak jest, jest on do kupienia w ogóle w wydawnictwie W A K. Może sobie wy, wy, wygooglować W A K modele i tam jest w skali jeden osiem siedem, to właśnie są takie zestawy pociągów pancernych, tam jest bardzo dużo. Na drugim miejscu, czyli na drugim miejscu, bo mi się bardzo podoba pociąg pancerny Bałtycki, czyli Baltic. Oczywiście ten parowóz był robiony, to jest blacha, tu do góry jest karton, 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 a on jest blacha. To taki kupiłem. Ktoś chciał może z tego przerobić, ktoś chciał zrobić pociąg pancerny, może mu nie wychodziło i postanowił sprzedać, to kupiłem to za dziesięć złotych. Ja z tego dorobiłem, dokończyłem kartonem, tender dokupiłem, karton i tu karton. To wszystko jest wydawnictwa Betexa czy Bestr i pociąg pancerny Baltic. Oczywiście wszystko jest oklejone kartonem. To są różne takie miks wagoniki. Nie chce mi się czyścić kół. A muszę chyba jedno koło wyczyścić. Dobra. Jednak musiałem koła wyczyścić.
O, dawno nie jeździł. Po nagraniu parowozów pociągów pancernych będę musiał szyny wyczyścić. No. I tak się prezentuje pociąg pancerny wersja jeżdżąca Bałtycki. Będę robił prezentację następną, to muszę szyny wyczyścić. Miałem przygotowane czyszczenie szyn, drabinę już mam przygotowaną. Także będę czyścił sobie torowisko. Także na miejscu drugim mamy pociąg pancerny Bałtycki. I panie, panowie, numer jeden, najlepszy, najpiękniejszy mój pociąg pancerny. Pociąg pancerny dwadzieścia jeden, pierwszy marszałek. Znaczy, przepraszam, pięćdziesiąt jeden. On po-, wcześniej miał taką nazwę inną, ale pociąg, pociąg pancerny pięćdziesiąt jeden, pierwszy marszałek. Parowóz serii T trzy, numer dwa i polski pociąg pancerny pierwszy marszałek. Czyli on musiał być jako pierwszy, najpiękniejszy. Te wagony platformy wykorzystuję też. Te armaty to są w ogóle, to wszystko tutaj, ten wózek na amunicję, te armaty to jest moja samoróbka. Sam to robiłem z pamięci. I tutaj mamy dwa wersje czołgów siedem T P kartonowe. Wersja jednowieżowa, wersja dwuwieżowa. Te platformy, platformy wykorzystuję też do pociągu gospodarczego P P pięćdziesiąt jeden i do Echelona z tamtych czasów. I tak się prezentuje mój najpiękniejszy pociąg pancerny, pierwszy marszałek. I mam go dzięki Maronowi, bo mi Maron sprezentował właśnie parowóz, żeby sobie go przerobić. A te dwa, pierwszy mar-, Marszałek Budojny i Pabieda, to mam dzięki Zygmuntowi. Te pociągi pancerne. Tutaj Bałtycki. I tutaj właśnie jest Wehrmachtu, ale pociąg pancerny pierwszy marszałek u mnie jest na pierwszym miejscu.
Pierwszy marszałek. Tam mam kartonowe piosenki, ale stateczne, yy, śmiały. A tutaj jest podzielony taki Piłsudczyk, ale to jest z tego samego dywizjonu. A z innego dywizjonu mam pociąg pancerny Danuta i tu jest Poznańczyk. Tu jeszcze prawidłowo brakuje mi jeszcze zestaw Drezyn, nie? Z tej strony T K, T K R T K, czyli tankietka, czołg Renault, tankietka i tu to samo, nie? Dwa dywizjony Drezyn brakuje mi. Ale tak się prezentuje mój przepiękny pociąg pancerny Pierwszy Marszałek. Mój ulubiony, moja chluba w pociągach pancernych, który mam sklejony w wersji jeżdżącej. Model kartonowy w wersji jeżdżącej. Pociąg pancerny Pierwszy Marszałek. No, to mamy już zrobione pociągi pancerne, pociągi strażackie. A teraz przygotuję, przygotuję elektryczne zespoły trakcyjne. Ale pierwsze muszę jednak tam tory powyczyszczać, bo już na niektórych odcinkach szarpię. One są już bardzo skurzone. Tu na próbę, tutaj z początku próbowałem czyścić, to wiadomo, czarne już jest, dlatego zaraz biorę się za czyszczenie torów. I jutro nagram film Top E Z T. Przepiękny, przepiękny. Parowóz pancerny serii T trzy. Moja robota. Modele kartonowe. W ogóle zostawiłem sobie na pamiątkę budy od tych wszystkich wagonów. To są z cystern, to są z wagonów osobowych te platformy, a ten jest z wagonu bagażowego. I one są zrobione takie wycieczkowe, takie domki wypoczynkowe, nie? Z, z cystern, tam wagony pancerne artyleryjskie, to są te cysterny, tam zbiorniki na wodę zrobiłem sobie. Wagon szturmowy to jest ten bagażowy mały, buda, taka szopa i dwa wagony osobowe, budy mieszkalne zrobione właśnie. Zrobiłem sobie, zostawiłem sobie na pamiątkę wszystkie budy od tych wagonów. Zrobiłem sobie taki Wypoczynkowy, wagonówkę wypoczynkową dla turystów. Taki domek wypoczynkowy zrobiłem sobie, domki wypoczynkowe. I tak się prezentuje właśnie mój najpiękniejszy pociąg pancerny pięćdziesiąt jeden Pierwszy Marszałek. Fajny pociąg. Wagony artyleryjskie. Czołgi siedem T P. Wagony artyleryjskie. Wagon szturmowy, zwany też wagonem piechoty. Parowóz. Pięknie. Tu mam właśnie drezynkę Tatrę. Przed tym właśnie platformą drezynka Tatra.